Widziałeś plecy Grześka? Widziałem, są olbrzymie. Ej, czy wy mnie obgadujecie za moimi plecami? Cześć, jak się masz? Świetnie, a ty? Rewelacyjnie, no to super. Nie pamiętam, kiedy ostatnio przeprowadziłem tak debilną rozmowę. Ziemniak opuścił grę, Chips dołączył do gry. Trzymam go, chłopaki. Kto zaprosił roślinożernego? Przyniosłem humus. Kiedy przejażdżka jeszcze się nawet nie skończyła, a ty już chcesz porozmawiać z kierownikiem. Kiedy oglądasz film i jest wersja tylko z polskim dubbingiem. Kiedy pan zapyta, kto jest dobrym pieskiem i wiesz, że to ty. Trzynastolatka, jej pierwszy chłopak, czy to mój przyszły mąż? Kiedy w końcu pójdziesz się wysikać po dwóch godzinach trzymania? Kiedy kot nawącha się kocimiętki i odlatuje na Marsa. Kiedy jesteś w domu od trzech godzin i dopiero zauważasz, że wyświetla ci się symbol cztery G, a nie Wi-Fi. Kiedy on nie odpisuje przez dwie minuty na fejsie, więc sprawdzasz jego aktywność na innych portalach. Kiedy kupował ci drinki cały wieczór i poprosił o numer telefonu. Naprawdę myślisz, że twoja żałosna broń ma szansę w starciu z potęgą mojego umysłu, Gaston? Faceci myślą tylko o jednym i jest to obrzydliwe. Uwielbiam takie odniesienia w filmach. Nie wiedziałem, że można mieć aż taki brak dupy. Nabijałem się z matki, że nie wie, że pomidory to owoce, więc zrobiła mi na deser sałatkę owocową. Challenge: napisz w komentarzu swój ulubiony owoc. A teraz kopśnij lajka, byczku. Zaufaj mi, jestem inżynierem. Kiedy twój pies zje pracę z filozofii. Kiedy twoja mama nie ma pojęcia o ścinaniu włosów, ale i tak ci je ścina. Kiedy masz psa. Kiedy chcesz zrobić zdjęcie, ale ktoś ci wchodzi w kadr. Gratulacje, to tyranozaur. Dziewczyna odpowiada jednym słowem na wiadomość, ja. Kiedy żygasz na imprezie, po czym przychodzi twój kumpel i pyta, czy pijesz dalej. Czemu jesteś taki skryty? Nie chcę, żebyś tak szybko uciekła. Gdy odmiauczysz do kota.
Zakochałem się, przeżyłem z nią swój pierwszy pocałunek, lista rzeczy do zrobienia, pocałować stu chłopców. Nowy cyberpunk zapowiada się zajebiście. Kiedy wrócisz odwiedzić rodzinę na wsi? Więc jestem Jedi. Jeszcze nie, co jak to? To nie fair, skoro nauczyłem się wszystkiego, co muszę umieć i wiedzieć, to jak mogę wciąż nie być Jedi? Jezu, znowu to samo gówno. To miasto jest za małe dla nas dwóch, myślę, że to musi się zmienić. Kiedy obcokrajowiec pyta się mnie po angielsku, jak się dostać gdzieś tam, yes. Gdy twój park z dinozaurami nie wypali, stracisz miliony i musisz korzystać z transportu publicznego. Nie wie pan, czy będzie tu wkrótce jakiś pociąg? Tak, już całkiem niedługo właśnie budują tory. Oddejcie. Nie każdy wie, ale można przeczytać coś, z czym się nie zgadzasz w internecie i zająć swoimi sprawami. Gry wideo, depresja. Mówią, że iPhone jest lepszy od Androida, ale nigdy nie widziałem, żeby iPhone ocalił wszechświat. A teraz bycznij kopsa, łajczku. Zaczekaj, zgubiłaś, ech, nieważne. Czego brakuje w tym serniczku? Niczego. Kiedy po całym dniu diety postanawiasz zrobić sobie przerwę, bo wiesz, że na to zasługujesz. Z cyklu jak rysowałem samochody w dzieciństwie. Mieszkałbyś jak wiewiórka ze SpongeBoba. Dezodorant wezmę z końca półki, ten z wierzchu na pewno jest napoczęty. Ty co to tak przeleciało? Lato. Mieszkanie dla studenta. Też tak macie, że nagle ostro zaboli was jakiś organ wewnętrzny i myślicie sobie, oho, zaczęło się. Gdy wybierzesz się do alternatywnej rzeczywistości, żeby złapać złą wersję samego siebie. Gdy powiedziałaś mu, że nie musi mieć kaloryfera na brzuchu i może jeść co tylko chce i teraz jest za gruby, żeby cię zdradzić. Kiedy ona mówi, że chciałaby gdzieś usiąść. Godzina dwudziesta druga ok, nie oglądam już YouTube, idę spać, godzina dwudziesta druga piętnaście. Kiedy szef nie jest zabawny, ale potrzebujesz wakacji.
Rozmowa między chłopaczkami z drugiej klasy, myślisz, że mógłbyś się zakochać? Nie wiem, jeśli lubiłaby naleśniki, to może tak. O, mój wnusio poszedł na studia. Studiuje wyższa szkoła robienia hałasu. Jaki piękny dzień, pozwól, że cię ogrzeję, dzięki, pewnego dnia zniszczę waszą planetę. Zobaczymy, kto kogo pierwszy zniszczy. Znowu ta cholerna reklama, gorąca singielka w twojej okolicy chce cię poznać. Darmowy iPad, jeśli napiszesz natychmiast. Znów mnie odrzucił, a tym razem dodałam jeszcze iPada, nie rozumiem, co robię źle? Ciekawe, co pysznego zjem dziś na kolację. Wygląda na to, że dziś wcześnie pójdę spać. Rzucasz wyzwanie wszechmocnemu dębowi? To tylko niewielka przeszkoda, wrócę mocniejszy niż... Tak jak mówiłem, mocniejszy niż przedtem. Kiedy grasz w bilarda i udajesz, że wiesz, o co chodzi. Spróbuj tęczy. Hej, śpisz? Tak, zamknij się, okej. Gdy jesteś mięsożerną rośliną i słyszysz, jak weganie mówią, że jedzenie zwierząt jest złe, widoczne zamieszanie. Sranie w domu, sranie w pracy, więc możesz przez dwadzieścia minut nic nie robić. Co ty robisz? Sprzedaję lody, Benek, nikt normalny nie sprzedaje lodów na mrozie. No właśnie, nie mam konkurencji. Do postoju, to pójdzie pan prosto, a potem kogoś zapyta. Ja w stresującej sytuacji uspokajam się, żeby szybko wymyślić, jak naprawić sytuację, panikuję i odwalam jeszcze większą ujnię. Kochanie, dasz mi poprowadzić? Jasne, tylko jedź ostrożnie, wiadomo. Kiedy zamiast otwórz w nowej karcie wciśniesz otwórz w nowym oknie. Kiedy umyjesz włosy szamponem swojej dziewczyny. Policja, jaką fryzurę miał podejrzany? Ofiara każdą. Gdy wychodzę do pracy, a mój pies się cieszy, bo myśli, że zabieram go na spacer, przepraszam mały. Pokonaj mnie na P S cztery, a nic z tego, nie masz P S cztery, pokonaj mnie w prawdziwym życiu, a nic z tego, nie masz prawdziwego życia. Odbieraj zawsze słowami bateria mi się kończy, dzięki temu rozmówca będzie się streszczał, a ty będziesz mógł skończyć w każdej chwili. Ja już nie widzę kodów, tylko zwiastun cyberpunka. Memy istnieją. Kiedy zakręcam wodę podczas mycia zębów lub prysznica. Dawaj następny filmik, byczku.